Cześć wszystkim, z tej strony Gargamel, a to jest kolejny odcinek ze Stranded Deep. Mam nadzieję, że to się nagrywa. Nagrywa się, tak się nagrywa. Zrobiłem tylko ognisko i to. Rozwaliłem palmę, którą mieliśmy w tamtym odcinku i połowiłem trochę rybek. A teraz możemy w sumie zacząć odcinek, drugi odcinek już. Ja bym sobie... Ogólnie jesteśmy, strasznie nam się chce pić. Więc trzeba wejść na palmę, ale jeszcze zrobimy jedną rzecz. Czyli tak. O. Dobra, i tak. Robimy sobie pochodnie. Czy tu jest pochodnia? O, jest, dobra. Akurat miałem na niej w sumie rękę. Boże. Nie, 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 nie. O, jest pochodnia. O, i mamy pochodnię. Fajna rzecz, polecam. Gargamel. Dzisiaj może będziemy się napierdzielać z tym, z rekinem, ale to może. Może. I tak z 4 nam wystarczą w sumie. Kokonaty. No super, 2. Bardzo fajnie. 2 to jest dużo w sumie. Tak naprawdę. Tutaj, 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 a sam jest jeden. Tylko. O, dobra, fajnie. Trzyma? Trzyma w rączce, patrzcie. Dopracowali. Cześć, a tutaj byłem? Nie byłem. What? Czekaj, sam się gubię. Tutaj jest jeszcze, dobra. Gdzieś tam bat był. Nie toperz. Ulica. O. I dobra, i 4 mamy. 4 wystarczą. Tun, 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 tun. Zobacz. I tak, trzeba rozbić sobie te kokonaty. Tu, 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 tu. Spierdzieli. Wróć. Widziałem, wyleciał, a tam aż wyleciał. No patrzcie, spierdziela, patrzcie, no co za kurde. O, dostanie liścia.
Tutaj też mamy kraba, którego zabiłem. Tak, więc trzeba wypić. Do wyrzucenia dwa. Znaczy nie do wyrzucenia, bo można oczywiście z tego jeść jeszcze później. I tak, jeszcze jednego wystarczy na noc. Teraz pójdziemy spać. <clears throat> No. Ja cię nie wrzuciłem żarcia. O, tak. Trzeba zrobić tak. I trzeba zrobić tak. I mamy małe mięcho. Mały meat. Ile mamy żarcia? Skąd ja nie mam jednego paska zdrowia, to ja nie wiem. Dobra, w sumie można iść spać tak naprawdę. Która jest godzina? O kurde, trzeba iść spać. A, to tak, save. Po pierwsze. Sleep. Po drugie. Ten filmik będzie krótszy. Taki będzie, no patrzcie, jaki ładny. Czekaj, która to jest siódma, w sumie nie siódma nawet. Mamy jedzonko. Dobra, dobra. Tak, trzeba jeszcze w sumie rozpalić ogień. Dobra. Mamy campfire, mamy i jak to było? Ja pamiętam jak to Kindling, coś takiego. Dobra. Gwałcimy myszkę w tym celu, żeby rozpalić ognisko. Gdyby tak się rozpalało ognisko naprawdę, nie? Gwałceniem myszki. Więc tak. Tu wyrzucamy. A może zjemy sobie w sumie, czemu nie, kraba. Też można. No. Z niego też dostajemy mięcho. No, meat, ale zawsze można na tym przeżyć. Jak stoi z wodą. To się nam niech pichci. My pójdziemy po jakieś kokosy. To są jakieś. Tak, tu mamy jednego kokosa. No biednie, biednie. O, dobra, super. Nawet mamy krawat, nasza postać ma nawet krawa, widzieliście? My jesteśmy bogaci. Dobra, tutaj jest dwa kokonaty, bardzo fajnie, fajnie. Tak z cztery też byśmy sobie wzięli, by było chyba ok. O, tutaj fajne, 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 dwa. Lubię, lubię.
Może później kraba. Jak to tam się robi jeszcze jedzonko? To jeszcze się robi. No nawet mam więcej. Dobra, nieważne. Ile potrzebuję w sumie? No to potrzebuję dużo, to w sumie chyba wszystkie sobie trzeba będzie wpierdzielić. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Dobra. Wszystko zbieramy i trzeba wypić to. Dobra, tak. 1, 2, 3, 4, 5. I jest ok. Chociaż w sumie i tak powinniśmy jeszcze jedno, w sumie no to zrobimy tak. Dobra, trzeba sobie zjeść mica. Dobra, potrzebujemy jeszcze z jednego, tak, jednego kokonata, żeby mieć, trzeba, wiecie, tutaj trzeba też dbać o zdrowie, bo jak nas dorwie rekin, to przesrane. Znaczy no, nie no, rekiny aż takie mocne też nie są, ale jak macie mało życia, to na listwę idziecie. Dobra, wystarczy nam w sumie jeden. Pum, no tak. Wiecie czemu nie jem nigdy w grach, tak, że tak powiem, w sumie mogę zostawić już. No, gaś. Wiecie czemu nie jem tutaj za dużo tych kokosów? Dlatego, że to traci swój klimat tak naprawdę. Dla mnie traci lekko swój klimat to wszystko. Bo zaczyna się mgła. Tak, kolejne co będziemy robić, tak sobie myślę, że możemy pójść takiego spira na pierdzie... A, to będzie dobry pomysł. Czy dobry pomysł? No, powiedzmy, że dobry. O, idealnie mam jednego kamienia w ręce, bardzo fajnie. Tak, trzeba zrobić stone tall. No, na to potrzeba jeszcze tylko spira. I teraz mogę zrobić lepszego spira. Jak to wygląda? O, tak, patrzcie. Jakby to był gdzieś rekinek. Mu pokazał, jaki nowy arsenał mam. Co tam pływa? Żeby pan rekin? Nie, to nie pan rekin. Pan rekin nie chce teraz do nas przypływać. Chociaż co w tamtym odcinku zrobił, to wow.
Panie rekinku. A, dobra, nie, to nie. Chciałem mu pokazać coś, ale nie. Nie spodobała mu się moja propozycja. W sumie możemy tak naprawdę zrobić jeszcze tego hammera, Crude Hammera oczywiście. Tak, idę sprawdzić, czy na naszej wyspie są jakieś juki. Ktoś wie, kto co to robi. Juka, no, z juka z tego się robi właśnie liny w tej grze. W rzeczywistości chyba też, ale nie wiem. Nie mogę wam powiedzieć, czy na pewno. Krapa nie bierzemy, bo to wygląda jak gówno. To jest fajne. Trzeba zrobić kilo w sumie. O tym też powinienem. O, patrzcie to! Wy, skurwysyny. Trzeba zajebać dzika. Zakurwić. Dzik? Dziku. Nie spierdalaj. Kurde, no patrzcie, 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 co on robi. Po jak cię on zapierdziela. Cię zagonię do mojej pułapki, cwelu, której nigdy nie uciekniesz. Z niego jest fajne żarcie. To dobrą kolację byśmy mieli. Chodź tu. Nie wejdziesz do chaty. On dostaje z tej mojej spiry. Taki mały, że to ja pierdzielę, to on powinien na list wejść. <gasps> Patrzcie to. Kurde. A fuck. Gdzie jesteś, rudy skurwysynie? Ja cię zajebie. Where on jest? Dostał! Patrzcie! Ale teraz kurwa już nie żyjesz. No jak on kurwa przeżył? Patrzcie, ja bym go zajebał. Co za jebany cwel. Jeszcze spierdala. Kurwa, zapomniałem, że to się rzuca z dwóch. Zajebie cię. Patrzcie, Chodź tu. Chodź tu, bo ci pierdolnę. I... Juju.
Patrzcie, patrzcie, ja będę taki, wiecie. Kurde. Proszę moją włócznię. Gdzieś się chodzi z włócznią w głowie, on się tam nie pierdzieli. To pierdzie, ale on mnie zaczął wkurwieniać. Chodź ty chuju. Powinieneś kurwa nie żyć. Ja pierdolę, ale on mnie wkurwia. Patrzcie, co za skurwysyn. Ja pierdolę, chodź tu ci jebnę. Dzidy w głowę. Ty kurde psie. Dostał, patrzcie. Mamy cię kurwa. Chodź. Ci kurwa polował. Ja zjebałem. Moja włócznia. Co? Gdzie jest moja włócznia, wy skurwysyny jebane? Ja pierdzielę, a ja zjebałem. Kurwa, a chuj z tym. Przykro mi się zrobiło. Chodź. Zabiorę cię. Latam, latam, da się latać. Patrzcie to. Latam na dziku. Uuu. UPKA, motherfucker. Kurwa własnego dzika do latania. Ui. Kurde, no dajcie latać na dziku. No i chuj, latam. O, się wykurwiłem. Chyba nie żmija. O Jezu, mam nadzieję, że nóg nie ma, gir nie ma połamanych. Wykurw się. Grzecznie. Wyjebałem się trochę. Ale wszystko będzie dobrze. Można trochę dorzucić na noc. Jak nadejdzie noc, to myślę, że skończymy odcinek. Nie ma sensu. Ej. Daj się w tym bawić. Co teraz? Jak patrzę, to sardynki jeszcze mam. Kurde, przykro mi trochę. A co ja potrzebuję na tego hammer? Crude hammer, tak. Kurde, gdzie to jest? Crude hammer. 2. Aha, dobra. I lina.
Tak, takich małych skurwysynów zajebać. Chyba nie tym, a na pewno nie tym. No dobra, więc tak. Przepraszam, że byłem tak cicho. Myślałem, że to kurde był ten. No. Rekin nam pod bazą pływa. 3. Jeszcze jednemu trzeba wyjebać. Takiemu może mniejszemu. Dobra, nie ma wcale mniejszego. Jakoś nie widziałem dawno pana tego. Pana tego. Kurde, no nie wysłowię się. Pana Snake'a. Pana węża. Where is pan Snake? Ja bym go usłyszał. O. O, życie się samo odnowiło, ale fajnie. Ja teraz potrzebuję i robimy Cute Hammerka. Cute Hammer. Tak chyba nic nie wybudujemy. Musiałbym ściąć drzewo. To zetniemy jeszcze drzewo. Zetniemy sobie drzewo i będziemy kończyć ten odcinek, bo już się noc zrobi. Dobra. A, to rozwalić. To rozwalić i zrobimy, trzeba będzie robić taki mały magazyn.
Pierwszy magazyn będzie na pewno na... Już wam mówię. Pierwszy będzie na pewno na kokosy. No, zbudujemy sobie dom. Okej, trochę źle to wybudowałem, a jestem idiotą. Ale to chujowo wybudowałem. No dobra. Więc tak. Idziemy dalej. Co mamy robić? Ciun, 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 ciun. Tniemy, tniemy. Nie opierdzielamy się. Ale to tylko zrobimy. Myślę, że ścianę jedną, żeby już kończyć ten odcinek w sumie. O co chodzi, kurwa? To nie mogę. Tak tylko mogę. O chuj chodzi. No, tutaj mogę. A tutaj nie mogę. Mhm, głupie. Dobra, to tutaj tak. Ja pierdzielę, patrzcie to, no dobra, wybudowało się tutaj, to się tutaj wybudowało, trudno. Muszę patrzeć na to. Dobra, tu się dopierdoli, tutaj wszystko pięknie, ładnie. Woda. To jak pokona to. Chlib. Jeszcze nie. Tutaj. I tak, to dzięki wszystkim za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli chcecie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!